Everybody in the world likes chocolate. We love it. Oh, it makes you happy. Yeah, it gets you sexy. It makes you mad. But we don't care about that. Now come on. Un, dos, un, dos, tres. Mama, she said, roly poly. Papa, he said, holy moly. Everybody want a chocolate. Choco, choco. All the girls want candy, candy. All the boys get ready, ready. Everybody want a chocolate. Come on. Choco, choco. Choco, choco. Choco, choco. Here we go. Un, dos, tres. Mama, she said, roly poly. Papa, he said, holy moly. Everybody want a chocolate. Choco, choco. All the girls want candy, candy. All the boys get ready, ready. Everybody want a chocolate. Choco, choco. Choco, choco.
Dana, dana, oj, da, dana, dana, oj, da, dana, dana, dana. Nie padajże deszczu, nie padajże deszczu, dajże Boże pogodę. Dla mojej najmilszej, dla mojej kochanej, kiedy pójdzie po wodę. Dla mojej najmilszej, dla mojej kochanej, kiedy pójdzie po wodę. Nie pójdziem do domu, nie pójdziem do domu, aż będzie biały dzień. Będą ludzie myśleć, będą ludzie myśleć, że my z kościoła idziem. Będą ludzie myśleć, będą ludzie myśleć, że my z kościoła idziem.
Kędy ty, Jaśku, pojedziesz, zieloną dróżką czy przez wieś?
Zieloną dróżką pojadę do mej najmilszej na radę.
Sobie myśli chodzą mi po głowie, co też dziś się jeszcze zdarzy, o czym Asia teraz marzy. Czy ktoś komuś da kuksańca, kiedy będzie turniej tańca? Przecież są dzieciaki takie, które tańczą z wielkim smakiem. Moja klasa trzecia A tyle wdzięku w sobie ma, choć na lekcjach ciągle gada, choć krzesełka czasem spada. To wspaniałe są dzieciaki, roześmiane i buziaki, jak na nas gniewać się, że my bawić chcemy się.
Była sobie panna, zwała się Maria.
Nie była księżniczką i lubiła winka. I nie pytaj, czemu tak, bo to nowa bajka.
Chodź, chodź. No chodź. Bo się wstydzisz pana.
Bo nie znajdzie księcia jeszcze na złą drogę.
Uśmiech. Pozuje.
Zejdzie któż pomoże, gdy
Idź, Chrisu, idź, bo kolejka jest.
to idol Bóg podnosi, do domu odwozi. Zapytajcie, skąd to wiem, powiecie nieprawda. Wyczytałem w piśmie giem i skończona bajka.
Tam,
Dajcie jedno koło.
skończona bajka. Tam,
Trzy, cztery, start! Można uciekać, można się nie dać, można się odchylać. Jest dobrze, raz, dwa,
Tak?
A reklamację?
Reklamację ma. O, teraz zwiej, tak? Teraz gdzie tu cały ekwipunek? Jest. Tu jest też pięknie pomalowany.
Dość mam zakręcony brzuch, nie oddychaj pan brzuch. Pan reżyser 100 pomysłów ma. Stój, poczekaj, przerwij, bo taka barwa to nie to. Nagrywamy, cisza, próba trwa. Oczy zamyka, ucieka. Na wielkiej scenie jestem blasku raz. Śpiewam i tańczę, mój teatr jest wielki, a skrzypek Pięknie i kochanie.
Ale jeszcze, jeszcze, jeszcze. O, jeszcze oni mają minutę chyba, bo 15 po zaczynają, tak? No to dobrze, ksiądz przyspieszył zegar. Zapraszamy do konkursu witaminowego. Konkurs picia soku na czas. Uwaga, był konkurs dla dorosłych. Cztery panie skrobały, obierały jabłuszka. A teraz dzieciaki.
Nazywa się on żarówa.
Na gwizdek.
Sebastian? Wiewiórki czy to? Tak, kakuma, dobra.
Teraz nie będziemy grali z... O nie! W którą stronę? Obroń! Obroń! Ale ja mam środek, tam idź. Ale on drugi raz
strzelałeś już?
Strzelałem?
Nie, no nie możesz drugi raz strzelać.
Proszę, Zuzia, no tak.
Dobrze.
Dusza moja za miłością płacze. Już cię, miła, nigdy nie zobaczę i nie będziesz w progu mnie witała, moja słodka truskaweczko mała. I nie będziesz w progu mnie witała, moja słodka truskaweczko mała.
Czaruje i rabat czaruje, póki służą lata. Baciarskie śpiewanie w okolicy słynie. Baciarskie rzemiosło, baciarskie rzemiosło nigdy nie zaginie. Baciarskie rzemiosło, baciarskie rzemiosło nigdy nie zaginie.
MLKS Sokół w Lubawie. Nie jest to cała grupa. Na te pokazy dzisiejsze wzięliśmy przede wszystkim młodzież ze szkoły podstawowej, czyli ta cała młodzież w środku, oraz dwie pary starszych zawodników, też żeby pokazali, jak te zapasy czy akrobatyka wygląda już po jakimś czasie, po kilku latach treningu. Walka toczy się w stójce, w parterze. Jak Państwo widzą, zapaśnicy są ubrani w takie trykoty, niebieski, czerwony. Jest to po to, aby sędzia, który sędziuje walkę, dając punkty, Dają punkty zawodnikowi w koszu. Zapraszamy na treningi. Treningi są bezpłatne. Zapraszamy do Ośrodka Sportu i Rekreacji w Lubawie. Jak Państwo widzą, na pewno warto trenować. Bardzo dużo czasu poświęcamy na treningach, na ćwiczenia. Zapasu, bardzo mało jest zapasów. Bardzo dużo, dużo więcej czasu poświęcamy na zabawy i tak dalej. Także też bardzo trudne ćwiczenie. Wiktor Kowalczyk i Tomasz Ewertowski. Brawo! Jak Państwo widzą, chłopcy są bardzo sprawni. Naprawdę trzeba umieć i rzucać, i upadać po tych... Brawo! Łukasz Szczepański. Brawo! Daniel Dreszler. Grzegorz Wyszkowski. Maciek Łużyński. Błażej Szpralski. Hubert Januszewski. Radek Gajewski. Maciek Pankowski. Piotr Malinowski. Tomasz Ewertowski. Patryk Jankowski. Wiktor Kowalczyk. I pominąłem jeszcze Kasper Rudowski. Kasper, pokaż się, bo tam... Kasper Rudowski, zrób jeszcze jeden element. Pominąłem go. Brawo!